Dzień dobry. Coś wam chciałem dzisiaj pokazać, także przejdziemy pod bramę, ponieważ rano sąsiadka do mnie napisała es em es a: Łukasz, chodź, bo masz coś pod bramą. Za co bardzo dziękuję tej sąsiadce, natomiast e, ja tutaj już byłem, widziałem to, więc teraz nie będę wam tego pokazywał, bo ja nie jestem uśmiechnięty dlatego, że mnie coś bawi, tylko po prostu zapach jest taki, że, że podciąga mi do góry usta. Natomiast chciałem się zwrócić z tego tu miejsca, jakże ważnego, historycznego w naszym kraju, do pana Jarosława Kaczyńskiego, pana prezesa. Panie prezesie, bardzo pana proszę, żeby pan przyszedł i mi posprzątał pod bramą, ponieważ któryś z pana wyborców zesrał mi się pod bramą. E, skąd ja wiem, że to jest któryś z pana wyborców? No po pierwsze, e, tam jest plakat koalicji z tyłu za mną, więc <laughs> przypadek nie sądzę. To jest pierwsza rzecz. Ale po drugie, tutaj u góry, nie wiem, czy pana wyborca wiedział o tym, e, to jest kamera. I dzięki tej kamerze po prostu ja już wiem, kto to jest. Nie miał kaptura, nawet nie miał beretu żadnego, nic. Po prostu tak inteligentnie, centralnie zrobił tutaj to, co zrobił. Więc panie prezesie, zapraszam serdecznie. Adres pan widział na pewno tutaj, więc polecam to miejsce. Z tym nagraniem pójdę na policję. No nie sądzę, żeby tam jakaś kara była za to wielka, no bo co to, co znikoma szkodliwość społeczna. Na pewno mniejsza niż osiem lat pana rozkręcania spirali nienawiści. Pozdrawiam serdecznie, panie prezesie, i, i dedykuję panu piosenkę, którą specjalnie z myślą o panu wczoraj umieściłem w internecie, ale dzisiaj ją umieszczę jeszcze raz. Może w końcu do pana coś dotrze.
Żeby zwyciężyć zło wewnętrzne i
Bo my tu rodziliśmy się od początku. Tu są nasze korzenie i to jest nasza Europa. I nikt nas z niej nie wyprowadzi.
Dziękujemy ci, wuju kochany, za te osiem lat dojnej zmiany, za to, że jeszcze jesteśmy w NATO i że flaga Unii jest dla was szmatą, za powrót do Polski Ludowej, za pajaca kultury narodowej i za zboża z Ukrainy tony, za kraj przepisany na żony. Za lekarzy sumienia klauzulę, za N F Z tu czarną dziurę, za kopertę od Austriaka wziętą i za linię Black Hawkiem obciętą, za szpitale pod waszą wodzą i pielęgniarki, co na rzęsach tam chodzą, a za mądrość Kai Godek z in vitro ci pomacha noworodek. Za Glapińskiego aniołki blond, za demokrację coraz dalej stąd, za statki węgla w Rosji kupowane i embargo na seks nakładane, za empiki zdobyte racami, koła gospodyń wzięte lodówkami, za Holand oskarżoną o plucie i twą różnorodność w jednym bucie. Za narodowców nowe Wille Plus, Za inflację podaną przez G U S, za kościół, co się nigdy w to nie miesza, za kupno podróbki dla Rydzyka miecza, za prezydenta, notariusza, narciarza i premiera, co się mu prawda rzadko zdarza. Lajki są też od Polonii for you, a w Polsce ci mówią mały wuju. Dzięki za wizowy w Europie smród i hordy ekip z Bollywood, za dystrybutorów awarię u Obajtka i za łapy w kobiecych majtkach, za policję, granatniki pały, co do kucania je zachęcały, za dzieci oświecane czarnkiem i za trybunał nad twoim garnkiem, za funkcjonariuszy i koniec świata, co wygląda tak jak w T V P debata. Dużo jeszcze podziękowań mi zostało, ale czasu w tej zwrotce jest za mało. Na koniec więc tylko pytania mam dwa, choć masz Pegasusa i C B A. Co mówi lustro, przy którym się golisz i kiedy się od nas wreszcie? Co mówi lustro, przy którym się golisz?
Nasza Europa! Nikt nas z niej nie wyprowadzi.
I kiedy się od nas wreszcie